Dzień dobry, witam w podcaście, którego temat może być szczególnie ważny dla osób starających się o ciążę. Nazywam się Anna Janicka i jestem dyrektorem kliniki TFP Vitrolive w Szczecinie. Moim gościem jest Daria Terlikowska, psycholog kliniczny, seksuolog, specjalistka z kilkunastoletnim stażem w terapii par z problemem niepłodności.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Naszym dzisiejszym tematem są trudne rozmowy przy wigilijnym stole. Daria, za chwilę święta. Dla wielu z nas to czas radosnych przygotowań, odpoczynku, refleksji, spotkań z bliskimi.
Mhm.
Jednak dla osób bezskutecznie starających się o dziecko ten okres może być wyjątkowo stresujący. Czy tak właśnie jest?
Tak, to prawda. Święta Bożego Narodzenia mogą też być czasem trudnym, szczególnie tutaj dla par leczących się z powodu niepłodności, ponieważ często jest to czas przypominający o tym, czego jeszcze nie mają, a o czym tak bardzo myślą, czego tak bardzo pragną. Może zdarzyć się tak, że ten czas jest czasem trudnym i może przywoływać bardzo różnorodne emocje, takie jak lęk, wstyd, zmieszanie, obawa, smutek, czy nawet poczucie niesprawiedliwości, które bardzo często towarzyszy parom. No i oczywiście mogą pojawić się takie pytania, jak przetrwać ten trudny czas, jak odpowiadać na trudne pytania przy wigilijnym stole, czy mówić, czy nie mówić o swoich niepowodzeniach czy trudnościach. Myślę sobie, że dodatkowym takim kawałkiem jest to, że koniec roku jest czasem podsumowań i refleksji i właściwie każdy z nas spotyka się tam ze swoimi doświadczeniami z tego roku, ale również nadziejami czy wyobrażeniami, co przyniesie kolejny. I może tak być właśnie w sytuacji par starających się o dziecko, że wchodzimy w tą przyszłość z lękiem, z niepewnością, niepokojem, czy z wątpliwościami, co dalej, jakie decyzje podjąć. Więc są też z nami w tym czasie straty kończącego się roku i mogą to być na przykład poronienia, nieudane próby, łzy, czy tak jak już mówiłam, to poczucie niesprawiedliwości takie silne.
Tak, ten okres Bożego Narodzenia dla par, które nie mają dzieci albo starają się o rodzeństwo dla swojego maluszka, może być bardzo trudny, zwłaszcza że spotykają się z innymi osobami, które są w ciąży albo urodziły właśnie dziecko i te rozmowy się rzeczywiście wokół tych dzieci mogą kręcić. Jak pary, które borykają się z problemem niepłodności i starają się bezskutecznie, żeby w tą ciążę zajść, mogą chronić swoje emocje, jak mogą zadbać o siebie w tym trudnym momencie?
Mhm. No dokładnie, właśnie spotkania rodzinne w okresie świątecznym często aktualizują wiedzę co u kogo.
I są to takie update'y i pary, małżeństwa spotykają się z wieloma pytaniami. Zresztą myślę sobie, że w ogóle sama konwencja świąt, czyli to taka aranżacja, że to chodzi o narodziny, tutaj w tym wypadku Jezusa, jest dzieciątko, rodzice, czyli Maryja i Józef. Dużo tematycznie właśnie ten temat dodatkowo pobudza. Myślę sobie tutaj troszeczkę, nawiązując do tego, jak ochronić te emocje, że przede wszystkim to, co jest dla nas najważniejsze, to to, żebyśmy w ogóle je dopuścili. Czyli taka autentyczność w relacji z samym sobą. Pamiętajmy, że nasze aktualne odczucia są wypadkową naszych przebytych doświadczeń, powodzeń, ale również niepowodzeń i właśnie pojawiają się w postaci emocji. I samo istnienie odczuć czy emocji to jest jedno, natomiast wydaje mi się, że kluczowym jest to, żebyśmy odpowiedzieli sobie na pytanie, co chcemy z tym zrobić. I ta autentyczność właśnie zawiera w sobie ten komponent, że mamy dostęp do swoich emocji i odczuć i jednocześnie możemy, tak mówiąc troszeczkę innym językiem, jakoś tym zarządzać w dobry dla siebie sposób. To jest szczególnie ważne. Także tutaj myślę sobie na przykład o tym, że jeśli nasze aktualne odczucia są na tyle przytłaczające, zalewające, czy w ogóle odbierające chwilowo nam siłę, my możemy po prostu najzwyczajniej w świecie odpuścić. Czyli tu odpuścić mam na myśli to, że w ogóle jakby nie stawiać temu czoła, czyli jakby po prostu mówiąc tak wprost nie pójść, nie? Uniknąć pewnych rzeczy, jeżeli to się okaże najlepszym sposobem na poradzenie sobie dla nas. Masz wtedy prawo poleżeć, nie wiem, na kanapie, spędzić ten czas z przyjaciółką, z partnerem, mężem, z kimś, z kim jest ci szczególnie komfortowo i zadbać o siebie w ten sposób zarówno fizycznie i psychicznie, jakby tak troszkę siebie otulając, unikając też hałasu, gwaru, zamętu, pytań i tego wszystkiego, co wiąże się z takim trochę harmidrem świątecznym, nie? Także pójście za swoją potrzebą w tym kontekście takim odpuszczeniem jest też jak najbardziej w porządku. Natomiast jakby jeśli jednak czujemy, że chcielibyśmy jakby spotkać się, bo też to ma taką absolutną wartość dodaną, te nasze spotkania rodzinne, to pamiętajmy, że my mamy pełną dowolność. Co to znaczy? Że to do kogo pójdę, na jak długo, ile tam powiem na temat swoich trudności, zależy w 100% ode mnie. Tak? I tutaj myślę, że takim słowem klucz jest elastyczność. Możemy odmówić pójścia, możemy pójść na takich zasadach, na jakich nam będzie dobrze, zawierając przede wszystkim właśnie tutaj taką szczególną troskę, jeśli chodzi o nasze emocje. Jeśli na przykład, słuchajcie, nie chcemy ani pójść, ani odpuścić, czyli zostać w domu, ale na przykład mamy ochotę wyjechać, no to też jest świetne rozwiązanie, jeżeli to jest dla nas dobre i wtedy możemy powiedzieć, wyjeżdżam.
I po prostu mnie nie ma, tak? I to też jest bardzo w porządku.
To są bardzo cenne rady. Tak też sobie myślę, że my mamy w sobie też tak, że chcemy spełnić jednak oczekiwania naszych bliskich, bo czy nasi rodzice, czy nasza siostra, nasz brat chcieliby nas mieć przy tym wigilijnym stole i może nam być trudno też odmówić, nawet jeśli nasze potrzeby wewnętrzne są nieco inne. Powiedz, Daria, czy jest jakiś sposób, w jaki możemy rozpoznać, z kim, o czym możemy rozmawiać, jak się otworzyć przed daną osobą, na ile możemy dać siebie i pozwolić wejść w naszą intymność i w nasz problem.
Relacje, jakie mamy, jakie tworzymy z innymi, mogą jakby tutaj odbywać się na różnych poziomach i mówię też tutaj o różnych poziomach zaufania i komfortu. Są relacje, w których czujemy się bezpiecznie i wtedy jakby naturalnym jest, że mówimy o sobie i to po prostu przebiega w taki sposób bardzo autentyczny, a są takie, które powodują w nas napięcie, możemy czuć się oceniani, krytykowani, czy właśnie tak tacy trochę pod obstrzałem. No i wówczas kluczowe jest właśnie, jak się czuję w danej relacji, o której mówię. Myślę sobie, że ważne jest, żeby podążyć za tym, za sobą znowu, czyli jeśli nie czuję się komfortowo i bezpiecznie, nie ujawniam się z emocjami. To jest takie bardzo naturalne i bardzo służy przetrwaniu i zaopiekowaniu się sobą. Także tutaj znowu mamy takie pytanie, co ja czuję i co chcę z tym uczuciem robić już w konkretnie danej relacji. Ja na przykład mogę powiedzieć z takiego doświadczenia gabinetowego, że czasem mam parę i jak właśnie omawiamy te okoliczności, na przykład świąt, bo to też jest taka jedna z sytuacji eksponujących mocno na te rozmowy, to pojawia się tak, a no twojej mamie to na spokojnie opowiemy, co teraz się działo, ale a mąż mówi, no ale mojej to w ogóle. Ona to zaraz znowu będzie, nie wiem, albo płakała, albo właśnie nas oceni, więc to też jest trochę tak, że na ile się ujawnimy, służy takim wewnętrznym regulacjom w parze. I często te odczucia pary są zbliżone albo podobne i w taki naturalny sposób gdzieś wybrzmiewają.
A czy są jakieś gotowe mechanizmy, zdania, którymi moglibyśmy odpowiadać na krępujące nas pytania, niewygodne pytania?
Ja myślę, że tutaj jest znowu takie intuicyjne bardzo, bardzo intuicyjne, więc warto podążać za tą intuicją. I też kluczowe jest, aby rozpoznać to, co nam to robi, te pytania czy komentarze.
Jak my słyszymy daną wypowiedź, bo pamiętajmy, drodzy Państwo, że pytanie nam bardzo dużo mówi o jego autorze, a niekoniecznie o nas. I tutaj też możemy w związku z tym podejmować bardzo różne strategie. Nawiązując troszeczkę do tej wcześniejszej mojej wypowiedzi a propos relacyjności, jeżeli my jakby w ogóle nie chcemy kogoś wpuszczać, tak, do siebie i czujemy, że tam nie ma przestrzeni na wyrażanie, to możemy jakby odpowiedzieć troszeczkę przekierowując znowu pytanie do autora, czyli widzę, ciociu, że jakoś to jest szczególnie dla ciebie ważne, albo dlaczego, babciu, tak drążysz ten temat wielokrotnie, więc gdzieś tak troszeczkę umiejętnie zadbać o siebie odbijając.
Mhm.
Ale jeżeli relacja jest dla nas ważna i też chcemy troszeczkę wyjść z poziomu odczuć, dzieląc się z tą osobą, to możemy powiedzieć coś takiego: odczuwam dużo smutku i bólu w rozmowach o moich staraniach. Albo temat starań jest dla mnie tematem trudnym, wujku, i niełatwo mi się o tym mówi, nie? Ale tu już mamy ten komponent uczuciowy. A możemy jeszcze, słuchajcie, jeżeli jest taka, trochę mamy też taki zamiar jakoś wykorzystać sytuacje rodzinne właśnie do zaproszenia rodziny do tej naszej sytuacji, do większego podzielenia się, bo mamy na to ochotę, to możemy właśnie na przykład powiedzieć coś w stylu: cieszę się, że pytasz, bo to jest dobry moment, żeby Tobie powiedzieć, jak jest nam ciężko albo ile przebyliśmy w ostatnich tygodniach i że bywa nam po prostu trudno, a też niełatwo nam się o tym mówi, więc dzisiaj jest też fajny czas, żebyśmy mogli się temu przyjrzeć, więc zobaczcie, że w zależności od naszych odczuć i gotowości na różne rzeczy, my możemy bardzo różnie tutaj poruszać się w tym i w tych komentarzach i pytaniach w kontekście rodzinnym.
Zobacz, wskazałaś tutaj, że ta rola bliskich, rodziny, przyjaciół jest bardzo ważna, bo oni też wpływają na nasze emocje. Tak sobie myślę, że większość trudnych pytań wynika z troski i zwyczajnego zainteresowania parą, a nie jakby z chęci zasmucenia ich, skrzywdzenia ich.
Mhm. Mhm.
Ale no tak czasami niestety bywa. To bywa z nieumiejętności przeprowadzenia tej rozmowy.
Mhm.
Jakie dałabyś rady właśnie dla bliskich, w jaki sposób oni mogliby się zaopiekować też tą niepłodną parą w problemie?
Mm. To jest też bardzo indywidualne, ale ja myślę sobie, że tak jak tutaj sama nazwa bliscy trochę nas zaprasza, to najważniejszą rolą bliskich i tych członków rodziny, którzy gdzieś są nam przychylni i dla których jesteśmy ważni, to jest przede wszystkim właśnie wsparcie.
I to wsparcie może mieć bardzo różny wymiar. Myślę sobie, żeby każdy bliski takiej osoby, która zmaga się z leczeniem i z niepłodnością, mógł skontaktować się ze swoimi zasobami, z tym, w czym jest dobry, co mu fajnie wychodzi, bo to może być z poziomu takiej właśnie głębokiej rozmowy, jakiegoś takiego zrozumienia emocjonalnego, ale czasem na przykład ktoś, komu trudno się mówi o odczuciach czy emocjach, może po prostu zadziałać.
Mhm.
Czyli zrobić coś fajnego dla takiej osoby, albo pomóc jakoś bardziej tak strategicznie, jakimś konkretem, tak? Także tutaj myślę, żeby radą fajną dla osób bliskich, osobom starającym się, to jest takie przede wszystkim też bycie przy sobie i wszelako rozumiane wsparcie, wspieranie. Natomiast myślę, że tutaj może też pojawić się coś takiego, że my ludzie często nie wiemy i nie potrafimy zachować się w sytuacjach trudnych dla naszych bliskich.
Dokładnie.
I to jest jeszcze osobny temat, bo czasami to, że nie wiemy, powoduje, że błądzimy, że możemy gdzieś tam walnąć gafę, czy zadać pytanie przekraczające, więc też tutaj troszkę tak empatycznie rozumieć i wyczuwać. Jeżeli ktoś nas nie zaprasza, nie mówi, nie otwiera się, to uszanować to. Potrafić jakby tutaj te granice gdzieś po prostu ich przestrzegać i nie być intruzywnym, bo to myślę sobie, że nikomu nie służy.
Czyli wsparcie, takt i szacunek.
Przede wszystkim oczywiście. To są takie wyznaczniki.
Daria, bardzo Ci dziękuję. To teraz na koniec, podsumowując naszą rozmowę, powiedz tak w takim krótkim zdaniu, jakie są te najważniejsze elementy, najważniejsze wskazówki, żeby poradzić sobie w tym dla wielu trudnym świątecznym okresie.
No przede wszystkim, słuchajcie, słowo klucz chciałabym, żeby tutaj wybrzmiało: zadbać o siebie. Zadbać o siebie i jeśli to oznacza ochronić siebie, to dokładnie za tym podążyć i to zrobić. Gdybym miała jakiś taki tutaj pigułkę stworzyć, to myślę, że taki w skrócie wyrażaj emocje, ale na tyle, ile potrzebujesz i komu chcesz. Nie wszystkim i nie wszystko. Zadbaj o siebie i swoje potrzeby, czyli podążaj za aktualnym stanem psychicznym. Jeżeli on jest w danym momencie trudny, odpuść. Jeżeli jest na tyle gdzieś w równowadze, wyjdź do ludzi, ale też cały czas z myślą o tym, że ty jesteś najważniejsza, najważniejszy. Strzeż swoich granic, nie pozwalaj, żeby czasem jakieś takie właśnie tutaj chęć przekroczenia ze strony kogoś po prostu intruzywnie gdzieś tam tutaj ciebie zraniła. Szukaj i odważaj się sięgać po pomoc. Tutaj mam taką ogólną radę, jeśli chodzi w ogóle o okres starań. Ja myślę sobie, że fajne jest to, że coraz bardziej otwieramy się na fakt, że jak nam jest trudno, to my naprawdę możemy korzystać z pomocy specjalistów i to jest takie wzajemne, fajne i tutaj myślę sobie, że warto wzajemnie się do tego zapraszać. Kiedy masz dość, odpuszczaj.
I tul siebie, mów sobie czułe rzeczy, że jesteś dzielna, jak wiele przebyłaś. Ja myślę, że akceptacja i takie poczucie wyjątkowości pomimo trudnej sytuacji, z jaką się zmagamy, to też jest jakby ważny wyznacznik dążenia do równowagi. I tutaj ja bym jeszcze na koniec użyła takiej metafory w ogóle starań o dziecko, czy właśnie leczenia jako takiej wędrówki górskiej.
Mhm.
Czyli jakby cel jest piękny, mamy piękne wyobrażenia, właśnie tutaj jakby taka całościowa narracja dążeniowa jest absolutnie wspaniała, natomiast bywa trudno, bywa cholernie trudno i czasem mamy dość, czasem bolą nas nogi, mamy zadyszkę, więc też pozwalajmy sobie na przerwy, na to, żeby się napić, żeby gdzieś siebie otulić i zadbać, nakarmić w szerokim rozumieniu. A jak już naprawdę mamy wszystkiego totalnie dość, to ja często mówię, to brzmi trochę banalnie, ale to jest absolutnie fenomenalne, oddychaj. I to jest aż i tylko tyle, ale czasami to po prostu wystarczy.
Mhm. Tego też się trzeba nauczyć. <laughs>
A to tak, tutaj już są techniki, są strategie, są różne transy, hipnoterapia, która fenomenalnie tutaj nas też zaprasza do tego, także myślę, że może o tym w kolejnym, Aniu, w naszym, dokładnie, dlaczego by nie?
Odcinku podcastu. Dokładnie. Daria, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że dla Państwa równie inspirującą jak dla mnie. Państwu życzymy pięknych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Myśląc o innych, pomyślcie też o sobie. Do usłyszenia.
Dokładnie tak. Do widzenia.
Chcesz wiedzieć więcej? Umów się na konsultację na stronie tfp-fertility.com.